Czekamy, czekamy na broadcast. Nie.
Wchodzimy, tu nie wchodzimy.
Halo, halo, dzień dobry kochani, tutaj Mikołaj Janusz Jaok. Ja może zdziwicie się, że na tym kanale mnie słyszycie, ale chodzi tylko i wyłącznie o to, że ja tutaj od technicznych spraw i oczywiście skoro ja, to też opóźnienie, ale jakby pierwsze kody za płody, przepraszam bardzo. Wszystko co złego to ja oddaję chłopakom głos, ja tu jestem tylko w tle. Dzięki. Chodź już. Chodź mała. Mała.
Jakaś mucha usiadła na tym.
Mała, chodź. To moja córka. Róża, jesteś za młoda, żeby chodzić w internecie. Chodź, chodź. Chodź.
Halo, dzień dobry. Tanie Militaria z tej strony. Mamy tutaj naszych gwiazdorów. Jest i pan Blacha, i, i, i pan Paziu Walcichy. Jest też Róża. Eee, ja się zajmę troszeczkę hostowaniem tego. Przepraszamy za opóźnienia, tak bywa czasami, niestety. Eee, zaraz przekleję link z naszej relacji YouTube'owej na Facebooka, żeby nasi fani na Facebooku również mogli obserwować naszego live'a. Także przekażę mikrofon chłopakom. Eee, też chcieli się z wami przywitać, eee, a ja się zajmę kopiowaniem linków i zaraz zaczynamy na grubo. Także miłego oglądania.
Siemano, Cichy z tej strony.
No hej, Blacha, i żeby nie było, że tylko wy czekaliście przez tą godzinę, my również czekaliśmy na to, żeby zobaczyć się z wami, znaczy wy w sumie zobaczycie nas, my siebie, niestety, ale jakby my nie zobaczymy was, ale mam nadzieję, że jeszcze ktoś tam został.
My siebie.
Co ciekawe, nawet z tego, co widzieliśmy, jak planowo mieliśmy odpalać live o dziewiętnastej trzydzieści, to było trochę osób pod sklepem. E, Jakby chyba część osób nie skumała, czym jest live. Znaczy, przetłumaczyli to dobrze z angielskiego, ale jakby no to nie znaczy, że live. No, nie wiedzieliśmy z Cichym, czy mamy wyjść i wszystkich powitać, czy rozdawać autografy, więc po prostu stchórzyliśmy i nie wyszliśmy w ogóle, także uznaliśmy, że to będzie najlepszym wyjściem, nie zrobić nic. Także sorry, jak ktoś z was był pod sklepem, to pozdrawiamy, dzięki za wytrwałość, ale skrywiliśmy.
Może kiedyś nadarzy się taka sytuacja. Przede wszystkim możecie też nas spotkać na wielu różnych strzelankach. Jeżeli kiedyś byście chcieli wybrać...
No nie ostatnio.
No może nie ostatnio z racji po prostu epidemii, to fakt, ale jeżeli chcielibyście się spotkać na jakichś strzelankach, kiedy już będzie po wszystkim, kiedy już będzie po epidemii, kiedy będziemy mogli się strzelać w gronie wielu, wielu osób, to dajcie po prostu znać, jakie są strzelanki, yy, wklejajcie linki, gdzie są wydarzenia, gdzie można przyjechać. Powiedzmy w obrębach Warszawy, w obrębie Warszawy jesteśmy w stanie podjechać. No myślę, że do Gdańska szybko się nie wybierzemy na strzelankę niestety.
Znaczy, słuchajcie, jak ktoś nam zasponsoruje busa, yy, hotel yy, i jakieś liczne atrakcje na miejscu, to właściwie czemu nie?
O, o, to, no. Mhm.
<laughs> Wyżywienie to mi jakby, wiadomo.
No, ale o
Mi głównie, jemu nie. Ja...
ale o dziwo to ostatnio ja jem trochę więcej chyba. <laughs> No serio. Co ostatnio? Kurczaka z szarlotą podgryzałem. <laughs>
Zobaczysz w pewnym wieku.
Metabolizm zginął.
Dobra, mam, mamy jakichś ludzi? Ktoś jeszcze doczekał w ogóle?
Mamy... Mamy coś takiego?
Panie moderator.
Panie moderator, działa? Działa?
Po, powiedz im, że są na czacie.
Yy, Dzień dobry, moi mili, jest nas dwieście dziewięćdziesiąt pięć osób.
Ile ich jest? Co?
Aż ja stawiałem, że będzie gdzieś pomiędzy sto piętnaście a siedem tysięcy osób, także przebiliście nasze oczekiwania grubo.
No fucking way.
Ja tylko przypomnę, bo się nie przedstawiłem, Bartek, Tanie Militaria. W porównaniu, w porównaniu do, do tych tuzów to ja tylko dwa jakieś nędzne filmiki nagrałem, także się...
Imię i nazwisko.
Dlatego ja, ja tu tylko sprzątam. Zajmę się czytaniem czatu, spróbuję pomoderować troszeczkę, także zadawajcie, słuchajcie nam pytania. W końcu się zebraliśmy do tego live'a
Po trzech latach
po trzech latach. Długo nas prosiliście, ale w końcu jak coś obiecamy, to jesteśmy. Mo-
i nie trzeba nam co pół roku przypominać.
Dokładnie. Nie trzeba nam co pół roku przy- przypominać. Jesteśmy, jesteśmy dla was teraz dostępni. Mam nadzieję, że co najmniej godzinkę wytrzymamy, więc napiszczajcie pytaniami na naszym YouTubie tutaj, tutaj przy, przy, przy relacji, bo tutaj będę czytał yy, pytanka. Siema, siema, siema. Blacha kepsa ci kupię, nagracie strzelankę airsoftową, pozdro, smyk, smyki, Blacha wejdziesz w koszulkę Cichego.
Kepsa nie jada.
Nie będę tu rapgodował, będziemy powoli wybierać pytania. Najpierw posilę się, słuchajcie,
Posile się, kepsem.
posi- posiliłbym się kepsem. Chętnie. E, najpierw przeczytam pytania, które z, z, fani nam zadawali e, przez cały tydzień na Facebooku, między innymi, i później przejdziemy do tych, które zdąży, zdążą do nas napłynąć. Także e, pierwsze pytanie od Dawid W. W. E, pytanie. Co sądzicie o osobach, które zobaczyły, jak ktoś przyszedł w dresach i cymką dwadzieścia osiem na swoją pierwszą strzelankę i się z takiej osoby śmieją?
Ja wam powiem w taki sposób, że każdy kiedyś zaczynał, każdy kiedyś kupił swoją pierwszą replikę. Są również osoby, które kupują cały szpej od razu, no ale nie oszukujmy się, każdy kiedyś zaczynał, miał swoją nawet pierwszą strzelankę, nawet pierwszą partię w szachy. Każdy coś kiedyś zaczynał. Nie ma co z tych osób się śmiać, raczej trzeba im właśnie doradzić.
No, nie, akurat nie. Ale serio, jeżeli jest ktoś, kto nie do końca ogarnia, ile czasu się czeka na respie, jak dokładnie ustawić muszkę ze szczerbinką, to nie ma co się z nich śmiać, tym bardziej, jeżeli są w naszym teamie, tylko trzeba im dać jakieś wskazówki, żeby po prostu zarazić ich tym sportem, żeby było nas coraz więcej, no i żeby oni też się dobrze bawili. Jeżeli komuś powiedzmy słyszymy, że już akumulator yy, nie daje rady, nie wytrzymuje, no to też trzeba mu powiedzieć, ej ziom, wiesz co, dobrze będzie jak akumulator zmienisz. Yy,
Na przykład na nitro.
Na przykład na nitro, dokładnie, tak. Ale tak serio mówiąc, to yy, nie widzę nic dziwnego. To czy to no nie ma co się z takich osób śmiać na pewno, tylko raczej im doradzić. Chyba że mają jakieś debilne pomysły, to od razu nie, tak nie robimy. Blacha?
Słuchajcie, ja generalnie mam podobnie i może ja bym podzielił to pytanie na dwie części. Po pierwsze, Cyma dwadzieścia osiem. Większość osób zaczyna z Cymą dwadzieścia osiem i nie rozumiem, nie rozumiem, w czym jest problem. Ja też zaczynałem z Cymą dwadzieścia osiem i to jeszcze taką ze szrotu, <clears throat> którą na serwisie mi gość poskładał ze śmieciowych części, więc Cyma dwadzieścia osiem ze sklepu to jest w ogóle super sprzęt w porównaniu do tego, z czym ja zaczynałem. Natomiast co do D S-u, to to bym raczej stwierdził, w jakim kolorze. Bo jeżeli to jest czarny dresik, to spoko, jeżeli zielony, to też, ale jeżeli to jest taki pomarańczowy, bardzo intensywny kolor, no to niestety słabo. Tak samo niebieski. Jakiś miałem przypadek, że generalnie goście mieli po prostu w teamie jednego typa, który miał jasno-niebieskie dżinsy. Ja jakby cały team śledziłem z bardzo dużej odległości, łażąc za nimi po lesie, po prostu, bo co chwila migały mi niebieskie dżinsy typa między drzewami. Jakby całej grupy nie byłem w stanie zobaczyć, bo byli fajnie zamaskowani, ale ten jeden typek w jasno-niebieskich dżinsach po prostu zdradzał cały team e, i dał mi na tyle czasu, że zasadziłem się gdzieś tam między jakimiś górkami i po prostu wyciąłem praktycznie cały team przez jednego typa w niebieskich dresach. Więc jakby super, e, niekoniecznie trzeba mieć od razu super szpej, ale moim zdaniem to, że pójdziecie w jasno-niebieskich dżinsach albo w jakichś czerwonych, no to może sprawić, że po prostu wytłuką wam cały team przez to, że wy mieliście oczojebne spodnie, więc lepiej sobie kupić Flecktarna za szesnaście złotych spodnie albo D P M, albo cokolwiek taniego, albo wziąć po prostu stare ciuchy, nawet stare robocze ciuchy, które są zielone, czarne, brązowe, cokolwiek, byle to nie był jasny niebieski albo żółty. No sorry, w żółtym dresie jakbym widział gościa, to bym starał się być na drugim końcu strzelanki. Dobra, jedźmy dalej.
Chyba że jest to dres w ataksie z trzema paskami.
Prawilny dres prosto z Moskwy jest najlepszy i wszyscy o tym wiedzą. Dawaj następny.
To wtedy tylko kobiety cię widzą. Wow. Ja tylko dodam, że absolutnie nie ma co się śmiać z tego, kto z czym biega i zaczyna, bo są różne historie. I moim zdaniem cieszmy się, że nowe osoby po prostu dołączają do Airsoftu, jest nas coraz więcej, a i nie ma żadnego wstydu w żadnej cymce dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, zero dwadzieścia dwa.
Igor D. Pytanie. Czy Blacha dalej używa swojego legendarnego Predatora od G and G? Jeżeli tak, to czy tuningował replikę? I co w niej zmienił? Uuu, bo będzie. Wizualizacja chyba będzie.
Uuu, ktoś tu był po wypłacie. Hajs się zgadza.
E, może inaczej. E, jeden obraz wart e, tysiąc słów. Także nadal to jest Predator. E, jak część z Was pewnie zauważy, troszeczkę zmienił się wizualnie, natomiast w środku e, właściwie nic się nie zmieniło. Mm, Boże, co zmieniałem? Tłok. Tłok na wszystkie chyba zęby metalowe, zrobiony flat hop. E, I Boże, co jeszcze było? Co jest na, co jest na tłoku na końcu?
Głowica tłoka.
Głowica tłoka, ponieważ po trzech, czterech latach mielenia w końcu pojawiło się tam jakieś małe pęknięcie. Co ciekawe, nawet nie rozszczelniło to układu, no więc jakby trzeba to było zmienić, ale no to raczej nie tyle tuning, co bieżące naprawy, no i trochę popastwiłem się różnymi farbami z trochę lepszym lub gorszym skutkiem. Miejscami ten skutek jest bardzo gorszy, ale nie będziemy pokazywać, jak bardzo obciachowo pomalowałem swoją replikę. Druga replika, no tu troszeczkę bardziej się zmieniło. To jest nadal moja ukochana ameba.
Amueba.
Amueba, Amueba. Natomiast no jest trochę przerobione. Góra, czyli upper receiver i kolba jest wydrukowana na drukarce trzy D, ale oczywiście nie z tego najtańszego plastiku, tylko teoretycznie z troszkę lepszego polimeru. Jest to, tutaj trochę będzie reklama, gość, który ma taki fanpage pomysłowe projekty airsoftowe. Jest to gość, który po prostu robi totalne cuda z replik, robi takie rzeczy, o których się żadnym producentom nie śniło. I on też robi właśnie, drukuje takie upper receivery do ameby, do innych emek, natomiast no ciężko jest się go doprosić o taki sprzęt, bo chętnych ma naprawdę ogrom, no ale wiadomo, gwiazda z internetu, no to co miał nie zrobić, nie? Taki żart oczywiście, nie, naprawdę gość, gość robi przecudne rzeczy i naprawdę zachęcam, żeby sobie zobaczyć, jakie cuda tworzy. Żeby nie wiem, czy będzie widać, ale tu jest też napis ten blacha z hashtagiem. Także kto ma z was giwerę ze swoim hashtagiem? Na grubo. No to tyle w sumie się zmieniło w moich replikach. Nadal są te same, tylko zmieniły się wizualnie.
Poprosimy następne pytanie.
Jak wino, im starsze, tym lepsze. Jesteś wierny swoim replikom, rzadko zmieniasz, czy często?
Jakby nie zmieniam. Planuję cały czas coś dokupić, ale jakby no nie tyle zmienić, co bardziej dokupić, bo no nie widzę sensu zmieniać. Nie wiem, może bym jeszcze coś podłubał w środku, ale nie do końca mam pomysł, co przez chwilę chciałem przerabiać Predatora na D M R-kę, ale stwierdziłem, że jest to ostatnio strasznie modne, więc nie chce mi się, bo ja nie lubię być modny. Ale cały czas myślę o jakimś kałaszku, bo jednak pozbyłem się wszystkich kałachów. I to jedna, i już miałem w ogóle nie brać żadnego kałacha nigdy więcej, ale no jednak po paru latach do tego dresiku w ataksie z trzema paskami, jednak kałaszek by pasował bardziej, więc myślę nad tym, może nad złotym kałachem, żeby zrobić reko cygańskiego barona na przykład.
Okej, w takim razie y, dla zmiany y, tematu troszeczkę y, zmienimy tutaj czat i pierwsze pytanie, jakie od was wychwyciliśmy, to od Łukasza Sz. Jakiej klamki najchętniej używacie? To może Pasiu teraz.
Ja generalnie używam klamki modowanej, że tak powiem. Kiedy już zacząłem trenować I P S C Action R, no to w tym momencie powiedzmy, jeżeli mm, używacie klamek Tokyo Marui, to jak najbardziej są świetne, są bardzo dobre, mają bardzo, bardzo fajne osiągi. Natomiast jeżeli już idziecie na ten pułap powiedzmy profesjonalny, no to w tym momencie potrzebujecie o wiele droższego, o wiele lepszego, bardziej powtarzalnego szpeju. No Blacha chce się pokazać swoją, widzę. O, dobra, to się pochwal, a ja przyniosę swoją.
Boże, lepszy od Tokyo Marui Szpej. Bitch, please. Także Tokyo Marui. I co jest ciekawe, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to jest moja druga klamka Tokyo Marui, druga Hi-Capa Tokyo Marui. E, <laughs> otóż poprzednia Hi-Capa Tokyo Marui w zasadzie nie tyle się zepsuła, co zużyła. Używałem jej przez osiem lat, a kupiłem ją jako używkę. I po ośmiu latach po prostu jak coś tam zaczęło przepuszczać, oddałem na serwis, no i serwisant mi powiedział, że nie wie jakim cudem ta replika jeszcze działa, ponieważ jest tak zużyta w środku. No i generalnie pomyślałem sobie, że czas zmienić klamkę i przez pół roku zastanawiałem się, jaką klamką zastąpić Hi-Capę od Tokyo Marui. A po pół roku po prostu kupiłem drugą Hi-Capę od Tokyo Marui, bo stwierdziłem, że skoro mam już kabury, magazynki, wszystkie możliwe części zamienne, to właściwie a i tak nie ma nic lepszego, przynajmniej dla mnie, no po prostu na moją łapę pasuje idealnie, więc po prostu Hi-Capę Tokyo Marui zastąpiłem Hi-Capą Tokyo Marui.
Tak jest najlepsze.
Wydało mi się to <laughs> bardzo naturalnym procesem. No to pokaż ty.
No to pokażę wam. Generalnie ja mam tutaj high-capę sześciocalową. Bazą był tutaj Armorer Works, natomiast ona została w środku już generalnie bardzo mocno pomodzona. Generalnie tak, kolimator, czyli coś, co generalnie z wielu was jeszcze zadziwia, że kurczę, kolimatory na klamce. Tak, jeżeli strzelamy dynamicznie, to jest coś takiego jak klasa Open i tam mamy możliwość strzelania z kolimatorem i wtedy są tak zwane wszystkie chwyty dozwolone, czyli nie tylko kolimator jest pod kątem...
Trzymać.
Co? Tak?
Tak można trzymać, tak można trzymać.
Tak? Tak też można strzelać, no nie?
Wszystkie chwyty dozwolone.
Tak, wszystkie chwyty dozwolone, dosłownie.
Powiedz, czemu jest pod kątem, bo pewnie wszyscy się zastanawiają, czemu źle założyłeś kolimator.
Yy... A, doskonałe pytanie w zasadzie.
Wiem, <laughs> bo moje.
O, ho, ho, tak, twoje, wiem. Yy, generalnie dlaczego kolimator jest pod kątem? Dlatego, że jego obudowa...
Strzela jak gangster.
Nie. Nie, nie, nie. Dlatego, że jego obudowa sama w sobie, gdybyśmy ją zamontowali bezpośrednio na zamku, to nie mamy możliwości spojrzenia przez samo szkiełko, tylko obudowa kolimatora jeszcze nam podwyższa linię celowania, przez co jeżeli składamy się do pistoletu, to składamy się w sposób nienaturalny, ponieważ zazwyczaj jeżeli strzelamy z pistoletu, to patrzymy po muszce i szczerbince, które są od razu na zamku. Ale jeżeli mielibyśmy jeszcze parę, centy-, parę tutaj, no z centymetr byśmy jeszcze mieli podwyższenia, to pozycja robiłaby się dziwnie nienaturalna. Dlatego wielu strzelców dynamicznych montuje właśnie sobie ten kolimator pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, bo wtedy jego obudowa nie jest, nie zas-, nie, nie jest od razu na zamku, tylko jest samo szkiełko. Tak to jest montowane. Z tej strony również mam jeszcze srebrną dźwignię przeładowania do szybszego, do szybko, szybszego przeładowywania i specjalnie jest jeszcze właśnie dedykowana pod Seymoura. O. Tylko. O, proszę bardzo. I tutaj mam jeszcze tak zwanego niebieskiego Tambresta, który jest półeczką pod kciuk, tylko teraz będzie mi ciężko, więc zrobię to z drugiej łapy. No nie, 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 nie. A, w taki sposób, żeby sobie tutaj postawić pod kciuka i żeby była o wiele większa stabilność. Oprócz tego w środku oczywiście jest już modzony, ma wstawione części od Airsoft Masterpiece. No i generalnie ma tutaj lufę już sześć przecinek zero zero od Nineballa, także w tym przypadku trochę w niego zainwestowałem, ale faktycznie replika jest naprawdę powtarzalna i do zawodów wszelakich spisuje mi się świetnie.
Żeby nie było, moja też jest modzona, szybsza, z szybszą reakcją. Niestety zamek nie zatrzymuje się po ostatniej kulce.
Moja też nie.
Zobaczcie, to jest taki trik. Mimo że nie ma kulek, to szybsza praca zamka niestety wiąże się ze skróceniem tej linii, którą, w którą cofa się zamek. I pewnie widać to będzie nie za bardzo. Jak widzicie, on po prostu nie odchyla się na tyle, żeby ta blokadka złapała.
Więc minus na strzelankach jest taki, że jak skończą mi się kulki, to muszę skumać po dźwięku, że mi się skończyły kulki, albo po prostu walę do wszystkich na pusto, tłumacząc im, że na pewno dostali, bo przecież ja na pewno ich trafiłem, a oni są termosami i się nie przyznają. Nie wiem, żartuję, nigdy tak, prawie nigdy tak nie robię. Więc to jest minus. No macie szybszą klamkę, szybszą reakcję na spust, ale niestety no nie zatrzyma się w tylnym położeniu i przy zmianie magazynka ten jeden ruch przeładowania musi być więcej. Ale jak ktoś chce tuningować, to w wypadku klamek to jest naprawdę fajne. Dublety po prostu wchodzą perfekcyjnie. Co tam mamy dalej z pytań?
Chłopaki po prostu są za szybcy, oni się nigdy nie zatrzymują. Ich klamki też nie.
Najszybsze palce nam w Mazowieckim.
Palec szybszy niż myśl.
Przynajmniej wskazujące.
Przynajmniej jeden.
Przynajmniej jeden. Eee, Adam K. Pozdrawiamy z, z Gdańska, znaczy ty nas pozdrawiasz z Gdańska, my cię pozdrawiamy z Warszawy. Pozdro. Eee, kiedy otwarty sklep? Eee, sklep jest otwarty w tym momencie codziennie od piętnastej do dziewiętnastej, wyłączając niedzielę, czyli od poniedziałku do soboty. Zapraszamy, wysyłamy, przyjmujemy. Blacha tutaj nam pomaga i czasem coś sprzeda, czasem podpisze jakiś kubek czy naklejkę. Także jest szacun. Można wbijać, zapraszamy. A, no i oczywiście najlepsze doradztwo airsoftowe na świecie, tylko u nas, także Ursynów Dziecino. E, tak, tak, tak. Mamy sześćset pięćdziesiąt pięć osób w tym momencie, także e,
Ale powiedziałem, że jak będzie setka, to będzie super.
tak, tak, także, także rozmnożyliście się dwukrotnie.
Liczymy na sześćset sześćdziesiąt.
E, Michał napisał priwiet. E, to drugie to nie wiem, czy jest, ale priwiet.
Cio, priwiet, pacan. Zdrow.
Wszystkie rybionoki i tak dalej, elo. E, czy nagramy strzelankę airsoftową? E, ogólnie są chyba takie plany na kiedyś, ale to tak jak z tym live'em. Za trzy lata tak na spokojnie może pójdzie. Blacha coś chce dodać.
Wiecie co, z tym nagrywaniem strzelanek to jest tak, że wszyscy o to proszą. Ja przez jakiś czas biegałem z kamerką na karabinie, na kasku, skierowaną w jedną, w drugą stronę. I problemem jest to, że jak bardzo chcecie coś nagrać, to trzy czwarte strzelanki polega na łażeniu po krzakach, albo siedzeniu w rowie, albo po prostu kitraniu się za drzewem i po prostu macie potem cztery godziny materiału na kamerce z podpiętym powerbankiem, trzy karty pamięci i fajnych akcji macie nagranych dwie, z czego na jednej liście zasłaniała wam kamerę, a na drugiej wam się wyczerpała bateria. I ja chyba, nie wiem, po piątej, dziesiątej strzelance, gdzie po prostu miałem ileś godzin materiału do przejrzenia i absolutnie nic ciekawego tam nie było nagrane, stwierdziłem, że to po prostu nie ma sensu. No jakby, no nie. Oczywiście naj, najlepsze akcje były na takiej zasadzie, jak miałem kamerkę, stwierdziłem, że Boże, cztery godziny nic się nie dzieje, w ogóle nuda, wyłączam kamerkę i po prostu pięć minut później epicka akcja, w którą nikt by mi nie uwierzył, a ja chwilę wcześniej włączyłem kamerę jak debil, albo mi